Na Zachodzie ta książka byłaby zakazana. Niepoprawny i bezkompromisowy manifest polityczny Stanisława Michalkiewicza już teraz na capital book kropka p l.
Proszę Państwa, szóstego listopada pan prezydent wygłosił orędzie do narodu, w którym poinformował o wyborze marszałka seniora. Został tym marszałkiem seniorem pan Marek Sawicki, który, no, jeśli chodzi o wiek, to nie wygląda, nie jest żadnym seniorem, bo jest jednym z takich średniego pokolenia posłów. Widocznie jakieś inne czynniki zdecydowały o jego wyborze na marszałka seniora. No i przede wszystkim pan prezydent ogłosił, komu powierzy, powierzył misję tworzenia rządu. Misję tworzenia rządu powierzył dotychczasowemu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu. Proszę Państwa, to nie wzbudziło specjalnej sensacji, chociaż oczywiście opozycja, która tam koalicję zawiązała w nadziei, że uda się jej stworzyć rząd, zresztą te nadzieje nie są takie bezpodstawne, trochę kręciła nosem, ale nie za bardzo kręciła, dlatego że też się tego spodziewała, że pan prezydent powierzy misję tworzenia rządu panu Mateuszowi Morawieckiemu. Muszę powiedzieć tak, że ta decyzja pana prezydenta wychodzi naprzeciw pewnej prawidłowości, o której mówił Józef Stalin, że prawidłowo przygotowana alternatywa dla wyborców polega na tym, że bez względu na to, kto wybory wygra, będą one wygrane. No i Donald Tusk, wiadomo, jest przewodniczącym Volksdeutsche Partei, jego związki z Berlinem są powszechnie znane, a Mateusz Morawiecki no też no, z Berlinem związki i to być może nawet bardziej niebezpieczne niż Donald Tusk, ponieważ był tajnym współpracownikiem Stasi, w każdym razie w takim charakterze został zarejestrowany, a ponieważ wszystkie aktywa Stasi zostały przejęte po zjednoczeniu Niemiec przez B N D, to bardzo możliwe, że ta, ten epizod w życiu pana Mateusza Morawieckiego miał dalszy ciąg. No w takiej sytuacji wszystko jedno, czy premierem by został Mateusz Morawiecki, czy Donald Tusk, to zawsze wybory są wygrane przez kogo? No przez Berlin oczywiście, dlatego że i jeden, i drugi robił, również pan Mateusz Morawiecki robił wszystko, czego Berlin od niego oczekiwał. Proszę Państwa, jest to To, że pan Mateusz Morawiecki utworzy rząd, nie jest prawdopodobne, dlatego że wszyscy przynajmniej się odgrażają ci z tej trójki opozycyjnej, to znaczy Volksdeutsche Partei, Trzecia Noga i Lewica, że oni nigdy tam, nigdy z, Pis, z PiSem, z Kaczyńskim nie będziemy w aliansach i tak dalej. No więc tak, ale w takim razie, tak jak już mówiłem, pan prezydent wtedy, jeśli się, jeśli rząd zaproponowany przez Mateusza Morawieckiego nie uzyska wotum zaufania w Sejmie, a to wydaje się więcej niż pewne, no to przekaże pałeczkę Sejmowi i Sejm wtedy wyłoni rząd. Jeśli tak do tego dojdzie, no to ten rząd może uzyskać wotum zaufania. Jeszcze chwilę bym chciał poświęcić osobie pana Marka Sawickiego, który został tutaj desygnowany przez pana prezydenta na marszałka seniora. To jest, wydaje mi się, taki ukłon w stronę Polskiego Stronnictwa Ludowego, prawdopodobnie w nadziei, że uda się przeciągnąć przynajmniej część posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego na stronę Prawa i Sprawiedliwości. Tak w każdym razie takie nadzieje ma pan redaktor Tomasz Sakewicz. No ale to może być projekcja tylko dobrych chęci, bo wydaje mi się, że pan Marek Sawicki takiej otwartej felonii by się nie dopuścił. No i prawdopodobnie zresztą, jak już się dowiedział, że bo właśnie on niby nie wiedział, że ma być tym marszałkiem seniorem, jak się dowiedział, że pan prezydent go tu wysuwa i zgodził się na przyjęcie tej godności, no to pan prezydent wyraził nadzieję, że wszystkie procedury związane z pierwszym posiedzeniem Sejmu odbędą się prawidłowo. Co to znaczy? To znaczy, że pan prezydent nie przewiduje, że marszałek senior otworzy tylko Sejm, Sejm przyjmie do wiadomości objęcie przezeń urzędu marszałka seniora, a następnie zamknie posiedzenie bez wyznaczania terminu następnego. Jak, jaką, jakie konsekwencje by to miało konstytucyjne? No takie, że żaden z posłów by nie zdążył złożyć ślubowania, które jest warunkiem objęcia mandatu. W związku z tym nowy Sejm właściwie nie nie funkcjonowałby. Ale jeszcze wszystko może się rozstrzygnąć w innych kategoriach, o których tak wszyscy jakby zapomnieli, że ważność wyborów stwierdza Sąd Najwyższy. Już nie będę rozwijał tego wątku, bo już o tym wspominałem. No i nadal czekamy w, do ubiegłego tygodnia, to znaczy do piątego listopada, do, do Sądu Najwyższego wpłynęło grubo ponad tysiąc protestów wyborczych. No i jeszcze w piątek radio R M F F M podało informację, że Sąd Najwyższy ani jednego protestu wyborczego jeszcze nie rozpatrzył. Zatem wszystko przed nami. No i decyzja Sądu Najwyższego. Tutaj na uwagę zasługuje taka informacja podana przez Judenrat Gazety Wyborczej, że pan prezydent właśnie tutaj dosyć pośpiesznie mebluje Sąd Najwyższy takimi sędziami rządowymi, których właśnie Volksdeutsche Partei i stronnictwa sojusznicze zamierzają dusić gołymi rękami, więc w tej sytuacji bardzo możliwe, że sędziowie, do sędziów przemówi instynkt samozachowawczy i będą się próbowali od takiej ewentualności jakoś zabezpieczyć, a najlepszym zabezpieczeniem byłoby stwierdzenie nieważności wyborów. Wtedy żadnych tam linczów w ramach walki o praworządność by nie było i tyle. Proszę Państwa, no w tej chwili cała Polska zastyga w oczekiwaniu na to, co tam się wykokosi w tym trzynastego listopada, bo na ten dzień zostało wyznaczone przez pana prezydenta pierwsze posiedzenie Sejmu, a tymczasem na świecie dzieją się rzeczy ważne, które mogą mieć konsekwencje również dla naszego nieszczęśliwego kraju. Przede wszystkim po marcowym przyzwoleniu ze strony amerykańskiego prezydenta Joe'a Bidena, żeby Niemcy urządzały Europę po swojemu, Niemcy ostro przystąpiły do stwarzania faktów dokonanych i takim na pierwszy, na pierwszy ogień idzie zniesienie, likwidacja weta w organach decyzyjnych Unii Europejskiej, znaczy w Radzie Europejskiej, zmniejszenie liczebności Rady Europejskiej z dwudziestu siedmiu do piętnastu uczestników, no i poddanie sześćdziesięciu pięciu obszarów decyzyjnych właśnie do wyłącznej kompetencji organów Unii Europejskiej. Co to znaczy? No to znaczy, że na naszych oczach budowa czwartej Rzeszy, czyli Europejskiego Państwa Federalnego, postępuje wielkimi krokami. Tutaj pan, pan Mateusz Morawiecki się odgraża, że on tam do tego nie dopuści, no ale prawdopodobnie wkrótce przestanie być premierem, no a Donald Tusk zrealizuje to wszystko w podskokach. No i w związku z tym, dlatego to mówię, że szykowane są marsze niepodległości, chyba trzy czy nawet cztery, nie licząc takich uroczystości kościelnych. Tam jego eminencja kardynał Kazimierz Nycz zaprasza wszystkich do świątyni Opatrzności Bożej na uroczyste nabożeństwo, no ale właśnie na naszych oczach dokonuje się likwidacja niepodległości między innymi Polski, ale również innych państw członkowskich Unii Europejskiej. I wydaje mi się, że ta rzecz zostaje przesądzona, dla, tym bardziej, że jak powiadam, nastąpiła podmianka na scenie politycznej naszego Bantustanu. Pozycję lidera ponownie zajęła Volksdeutsche Partei, prawdopodobnie zajmie wkrótce Volksdeutsche Partei. No i w tej sytuacji żadnych niespodzianek z polskiej strony Niemcy nie muszą się obawiać. Proszę Państwa, tymczasem bezcenny Izrael zamknął pierścień okrążenia wokół Gazy i tam dokonuje masakry tamtejszej ludności, a miłujący pokój świat przygląda się temu, że tak powiem, nie odważając się pisnąć słowa protestu. Protesty są oczywiście, ale no, nie są tu aprobowane przez, nie tylko przez izraelskich ambasadorów. Na przykład tak, taki protest w Polsce został skrytykowany przez izraelskiego ambasadora jako antysemicki. No, antysemityzmem Żydzi nauczyli się szermować i przy pomocy tego słowobija trzymają wszystkich, że tak powiem, politycznie poprawnych idiotów w szachu. No ale my tu nie musimy się tymi oskarżeniami o antysemityzm przejmować. I przypomnę, że pan mecenas Parulski, który miał poglądy narodowe, często był o antysemityzm oskarżany. I on nie zaprzeczał tym oskarżeniom, bo to <laughs> bez sensu jest tłumaczenie się, że nie jest się wielbłądem, tylko teatralnym gestem rozkładał ręce i mówił: antysemityzm, piękna idea. <laughs> Otóż no, gdyby tak reagowano na te żydowskie oskarżenia o antysemityzm na świecie, no to Żydzi by przestali te oskarżenia miotać, bo Dopóki one robią wrażenie, no to się z nich korzysta, a jakby przestały robić wrażenie, no to prawdopodobnie przestaliby z nich korzystać. Na uwagę zasługuje stanowisko amerykańskie w tym kontekście tego, no nie zawahajmy się użyć tego słowa, ludobójstwa w strefie Gazy, bo pan Antony Blinken, zresztą z pierwszorzędnymi białostockimi podobno korzeniami, pojechał tam na Bliski Wschód, objechał państwa graniczące z bezcennym Izraelem, czy tam pozostające w pobliżu bezcennego Izraela i tam przestrzegł je, żeby się nie mieszały do tej wojny, bo Stanom Zjednoczonym zależy na tym, żeby Izrael bez przeszkód przeprowadził ostateczne rozwiązanie kwestii palestyńskiej. No i tyle. Natomiast mamy tu zupełnie nową sytuację, jeśli można tak powiedzieć, na Ukrainie. Otóż, jak już wielokrotnie mówiłem, ukraińska zapowiadana, och, tam od miesięcy, ukraińska kontrofensywa ugrzęzła i to na dobre, co podkreślił ukraiński generał Załużny. No i w związku z tym pojawiły się informacje prasy amerykańskiej, co też, o czym też mówiłem w poprzednich nagraniach, że prezydent Zełenski ma czas do końca roku, żeby jakieś nawiązać kontakty, rokowania z Putinem. Prezydent Zełenski zaprzecza, że jakieś jakkolwiek naciski są w tym kierunku ze strony sojuszników, no ale N B C coś tam musi też wiedzieć, a prezydentowi Zełenskiemu oczywiście nie wypada się przyznawać, że takie naciski są, czy takie sugestie powiedzmy są, ale to było do przewidzenia, że Amerykanie, kiedy właśnie zaczął się rok wyborczy w Stanach Zjednoczonych, przypomnę, że wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych odbywają się piątego listopada, no to właśnie już jesteśmy w roku wyborczym amerykańskim. No i sprawa wojny na Ukrainie z całą pewnością będzie przedmiotem kampanii wyborczej. No a przypomnę, że Departament Stanu przedstawił ukraińskiemu prezydentowi taką propozycję nie do odrzucenia, że albo w ciągu osiemnastu miesięcy, a więc w tym okresie, kiedy w Ameryce zostaną przeprowadzone wybory i wybrany prezydent przystąpi do objęcia urzędowania, nie zdusi na Ukrainie korupcji, to Stany Zjednoczone wstrzymają tutaj pomoc. No to jak tak, to pan prezydent Zełenski sam wie, czego ma się trzymać. No i proszę Państwa, pytanie tylko, czy Amerykanie obmyślą jakąś rekompensatę dla Ukrainy za spodziewaną utratę dwudziestu, a może nawet trzydziestu procent terytorium państwowego. No i czy Izrael spełni swoje pogróżki, że będzie chciał deportować ponad dwa miliony Palestyńczyków ze strefy Gazy, nie bardzo wiadomo gdzie. No Adolf Hitler to te deportacje przeprowadzał na wschód, jak to się taki umowny mówi, no a ten wschód to nic innego, tylko nasz nieszczęśliwy kraj. Mówię o tym również dlatego, że pojawiła się koordynacja między Izraelem i Niemcami. Otóż kiedy tylko premier Netanyahu zapowiedział zamiar, zgłosił zamiar tej deportacji, to natychmiast kanclerz Scholz przeforsował w Reichstagu ustawę norymberską, która upraszcza znacznie procedury deportacyjne. Ciekaw jestem, gdzie Niemcy będą tych migrantów deportowały. No <laughs> bardzo możliwe, że kierunek wschodni znowu tu zostanie wskazany. No i wtedy mielibyśmy swój udział w tych wszystkich przedsięwzięciach. Proszę Państwa, wszystkich miłośników literatury, a zwłaszcza twórczości Józefa Mackiewicza, mam zaszczyt zaprosić na dziesiątego listopada na godzinę siedemnastą do domu dziennikarza przy ulicy Foksal trzy przez pięć w Warszawie na uroczystość wręczenia tegorocznej Nagrody Literackiej imienia Józefa Mackiewicza, no i wyróżnień. A jednocześnie zapraszam Państwa na Forum Niepodległości, które odbędzie się tego samego dnia, ale o godzinie dziewiętnastej trzydzieści w tym samym miejscu. No i w ramach tego Forum Niepodległości są przewidywane rozmaite wystąpienia, a nawet koncert. A dalsza, druga część tego Forum Niepodległości będzie miała miejsce w, też w domu dziennikarza przy ulicy Foksal trzy pięć w Warszawie w niedzielę dwunastego listopada. Zapraszam Państwa i na dziesiątego, na obydwie imprezy, i na dwunastego listopada.